Cześć, ja jestem Karla, a to jest Moje Miłowo i dzisiaj będziemy grać rodziną Oplot, także w sumie chyba nie mam nic takiego do powiedzenia, co zazwyczaj mówię, zanim wejdę do rodziny, więc przechodzimy sobie od razu do rozgrywki. O tu. No i dobrze, jesteśmy sobie w rodzinie Oplot, także mamy sobie tutaj Jana Haka, mamy sobie Esmeraldę Hak, mamy ich córkę Lucynę, mamy męża Lucyny, czyli Ignacego Oplota. No i, i, i Lucyna i Ignac mają um, dwoje dzieci, Zuzannę, um, która w dzisiejszym e, odcinku stanie się nastolatką, oraz mają Bazyliusza, który niedawno stał się dzieckiem. Także tak to sobie właśnie tutaj wygląda. I podejrzewam, że dzisiaj też Jan i Esmeralda się z nami pożegnają, bo mają tutaj no już praktycznie pe- pełen ten pasek, także oni też dosyć długo <laughs> żyją. A ty, aha, cieszysz się, bo w nocy padał deszcz, super. Ale weź się ubierz i tam książkę odłóż, ty bierzesz prysznic i potem mógłbyś się e, tutaj sobie pooglądać te swoje zabaweczki, chociaż tym robotem to chyba możesz się bawić, tylko nie wiem, czy tutaj dojdziesz, bo to było wszystko na kodzie stawiane. Ogólnie mamy sobie biznes, także mamy biznes, jest to e, kwiaciarnia, e, kwiaciarnia należała do Marii, czyli do mamy Ignacego. No i mam taki pomysł, że może Lucyna na emeryturze będzie tutaj pracować, chociaż ona już aktualnie ma poziom dziesiąty w swojej karierze, przez co też spełniła swoją aspirację życiową. Także no nie wiem, może będzie sobie prowadzić tą kwiaciarnię, może nie. Ewentualnie Zuzana może potem będzie, a Zuzana to w ogóle chyba nie ma brwi, tak mi się, no nie masz brwi. Bo ja jakieś tam brwi usuwałam i widocznie ktoś je miał. Dobra, brwi naprawione, jakoś tam sobie wyglądasz. A ty młody, tobie nawet nie widać, ale nie, on chyba ma jakieś tam brwi. Aha, super, i zepsułeś robota. To twój tata ma chyba technikę? Tak, ty masz technikę, bo ty przecież tam do tej legendy sportu potrzebowałeś. Ale co ty nam krzyczysz, że, że czego nie możesz? Aha, chciałaś się sunąć po schodach, ale po co, dziecko? Ty zaraz tu idziesz do szkoły, także już proszę bardzo, a te rachunki to mamy, mamy zapłacone, dobra. Ty odkładasz zabawki, idziesz się ten edukować, fajnie. A tak, ty dzisiaj pracujesz, ty dzisiaj też pracujesz, świetnie, dostaliśmy lampę Gina, której nie potrzebujemy. Esmeralda, proszę cię, weź to sprzedaj. Naciul nam ta lampa, naprawdę. Obstawiam, że u ciebie uczyłam cię jakiejś umiejętności, więc możesz dalej się uczyć tych jakichś różnych umiejętności. U ciebie pewnie było to samo, także też się możesz tutaj e, uczyć czegoś tam i, i sobie zdobywać. E, czemu ty się odprężasz na łóżku swojego dziecka? Weź, przestań. Naprawdę, ubierz się w ubranie codzienne i w sumie ze swoim tatą mogłabyś pogadać, bo tu widzę, że trochę ten...
Coś wam relacje spadły. To tato, przestań czytać książkę i chodź tu ze mną pogadać. I tak w sumie to mogłabyś zaprosić Tinę, bo też widzę, że wam trochę kontakty spadły. I tak samo mogła, mogłabyś zaprosić jej męża, Alojzego, tylko nie wiem, czy oni nie pracują. Okej, przyjdą oboje, to, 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 to fajnie, to chodź tutaj ich powitaj. My tu chyba mamy zamknięte drzwi do domu, to w sumie te mogę wam odblokować, żebyście sobie tam weszli i skorzystali z toalety. Dobra, dzieciaki wróciły ze szkoły. Jestem ciekawa, czy kogoś przyprowadzą. To chyba jest twój pierwszy dzień w szkole, co nie? Albo może drugi? Pokaż mi. Nie, chyba pierwszy. A że co tam nie możesz? Do, do, do siebie nie możesz się dostać, tak? Ciekawe, czy to jest kwestia pokoju, czy to jest kwestia schodów, bo ja jej niedawno robiłam tu przemeblowanie i może po prostu nie tak to stoi, jak powinno i ona tu nie może położyć tej pracy domowej, no nieważne. A ty się poszedłeś tutaj bawić do siebie w pokoju, tak? To w sumie, chociaż nie wiem, czy ty nie masz tutaj przyblokowane, to może siostra by tam do ciebie dołączyła. A nie, dobra, masz tutaj. To też sobie weź... E... Ale jak to zaproś Sima Bazyliusz? To, to przecież... Jak gdyby... A, no dobra, i się bawicie razem. Trochę plecami do siebie, no ale okej. Jakoś to tam jest. A tobie co, komfortu brakuje, bo tam stałeś i majstrowałeś te zabawki, to weź idź sobie kąpiel z bąbelkami, weź. Żeby się odprężyć. Ty poszłaś sobie malować, weź to sprzedaj. I weź sobie idź zjedz, zjeść, bo chyba miałaś to zrobić oryginalnie, ale coś się pewnie rozproszyło jak zwykle po prostu. Pani dorasta, czy, czy pani jeszcze nie chce? A, dorasta. Od razu. No to dorasta, a potem weź się pójdź ogarnij, co nie? Okej, i ty będziesz miała bogactwo i w sumie nie mam nikogo takiego, z kim mogłabym ją zeswatać w sumie. A więc to, co ci się wylosowało, niech tak będzie. Dobra, młody, tobie już wystarczy tej zabawy. Zaraz tutaj może, nie wiem, dziadka poprosisz, albo nie wiem kogo. Chociaż dziadek to chyba zaraz będzie umierał, coś tak mi się wydaje. Tak dwudziesta druga albo dziewiętnasta, bo oni jakoś zazwyczaj o tych godzinach, jak już mają ten pełen pasek. Znaczy oni taki mają prawie pełen. Ale że co, co, co mi narzekasz, że co? Że moja córka dorosła i że co? Albo że się kąpie może. Pewnie tak. No bo oni teoretycznie mają tu biznes i mimo iż biznes jest zamknięty, to im coś tutaj nie pasuje, także po prostu weź ich tu wyproś i niech spadają. O właśnie, tak jak myślałam. Esmeraldzie sobie odchodzi. Ale weź ich pożegnaj, halo. Nie ma. Potem sobie możesz sprzątać, a najlepiej by było, jakbyś poszedł oglądać śmierć swojej teściowej, ale chyba go to nie obeszło. I zaraz dostaniemy gigantyczny spadek, bo przecież czemu nie?
Jeszcze na razie tego nagrobka nie będę przynosić, w sensie poczekam, aż tutaj Jan umrze i dopiero wtedy przyniosę dwa nagrobki, ale widzę, że Janowi się na razie nie chce umierać. Dobra, dzieciaki, lećcie do szkoły. Ty ogólnie chciałabyś się dostać do szkoły prywatnej, więc sądzę, że, że raczej uda ci się dostać do tej szkoły prywatnej, bo twoja man- mama jest no słynną kuchmistrzyni, także ugotuje taki obiad, że o ja cię panie, nie? Um, to może w sumie łososia? Możesz w sumie łososia zrobić, a ty dzisiaj pracujesz? E, pracujesz. Więc sądzę, że, że w sumie jutro możemy zrobić ten obiad, bo widzę, że nie mamy tych zapasów, więc w sumie trzeba by tutaj zadzwonić po dostawę. Tutaj Zuzana przyprowadziła jakiegoś kolegę ze szkoły. Weź no mu się przyjrzyj. Jak będziesz coś do niego czuła, to może nawet zostanie twoim, nie wiem, aha, partnerem, ale tu widzę, że, że, ta, że, że taki mech jest dla niej, także no, a weź go pożegnaj, a nie wypędź. <laughs> Nie ta opcja. Także no sorry kolego, nie wpasowujesz się w nasze standardy. Także możesz pójść sobie odrobić lekcję, potem pewnie pójdziesz sobie, w sumie mogłabyś pójść i poszukać pracy, tu jest gazeta. Dobra, ja nie wiem, czemu wy właściwie nie macie komputera, przecież jesteście, kurde, taki dom wielki mają i w ogóle komputera brak. O, tu rodzicom do sypialni w sumie możemy wstawić, bo jak gdyby nie macie takiego gabinetu, ale sądzę, że jak tam się Janowi weźmie i odejdzie, to z tamtego pokoju zrobię gabinet. Bazylisz dostaje coraz wyższe oceny, także jak... O, i przyprowadził kolegę. Aha, Lucjana, no dobra. No tak, bo Lucjan przecież e, też niedawno stał się tym dzieckiem, tylko że ty jesteś trochę od niego starszy, bo u Lucjana już była tura grana, a u was dopiero się zaczyna. Ale w sumie możesz tutaj się z nim zaprzyjaźnić. Tam jest, nie wiem, chyba trzy dni między nimi, dobrze liczę? Jakoś tak na szybko. Bo oni jakoś tak pod, pod koniec tury. A teraz ty pod koniec tury będziesz miał jeszcze tutaj, dzisiaj będzie plus... No dobra, z grubsza. No ale są w jednej grupie wiekowej, także w sumie mogą się e, zaprzyjaźnić, no. Nie widzę problemu. A ty byś chciała tutaj być ordynatorem. No bardzo ambitne plany. Ale niestety nie ma takiej, w sensie nie ma pracy w medycynie, także sobie najwyżej jutro popatrzysz jeszcze. O, i przyszła pora na pana Jana.
Także może on wczoraj nie odszedł, bo ten Esmeralda go zablokowała, albo po prostu był o jeden dzień starszy. Znaczy młodszy w sumie od niej. Bo jakby był starszy, to on by pierwszy umarł. Także dobrze, teraz możemy przenieść wszystkie nagrobki. No ja wiem, jest, wa- jest wam smutno. Dobra, groby przeniesione. Także w sumie możesz sobie z córką tutaj pograć w szachy. Czemu nie? Pogadajcie sobie. O, tym razem chyba nie dostali aż tyle spadku, tak mi się... A może dlatego, że wtedy Jan dostał bardzo dużo jako małżonek. No pewnie tak było. Dobra, to ja im odejmę chyba z pięćdziesiąt tysięcy. Też w sumie mieliśmy pięćdziesiąt tysięcy. Teraz mamy osiemdziesiąt sześć, to jak ja odejmę pięćdziesiąt, to będzie trzydzieści sześć, to i tak nie będziecie biedować, więc, e, więc ten. Dobra, a ty weź zrób makaron z serem, a potem weź przygotuj łososia tam na jutro na obiad z dyrektorem. E, ty się widzę tutaj nie do końca odrobiłeś pracę domową, ale jesteś trochę zmęczony, to wiesz co, idź spać, potem rano pooglądaj te zabawki, odrobisz tą pracę domową i będziesz się bawił z powrotem. O, jeszcze dostaliśmy spadek chyba teraz, dopiero Lucyna teraz dostała. No nie, my mamy mieć tyle, halo. Nie ma. To w sumie jej dzienna pensja też przepadła, ale trudno. Dobra, zrobiłaś łososia na jutro, fantastycznie. To weź idź, w sumie możesz położyć się spać. No weź, proszę cię, Lucyna. No. Dobra, ty masz dzisiaj wolne, to możesz sobie pójść na jogging. Trochę się zmęczysz, to potem o ciebie zadbam i a ty w sumie możesz za chwilę zadzwonić, żeby zaprosić dyrektora. Dobra, dyrektor na siedemnastą przyjedzie, także trzeba będzie się tutaj ogarnąć. Ty się możesz pójść tutaj zdrzemnąć na kanapie, bo się trochę zmęczyłeś joggingiem. A ty, Lucyna, możesz troszeczkę tutaj o ogród zadbać, za-, zadbać. Co prawda o, przyjechał ogrodnik, ale ogrodnik może sobie nie poradzić z ogromem tego wszystkiego, także skoro Lucyna ma wolne i nie ma co robić, to niech troszeczkę tutaj się przyda. Dobra, trochę tam w tym ogrodzie porobiłaś i widzę, że tu się nam, e, prysznic zepsuł, więc trzeba będzie go wymienić. Dobra. Weź się ogarnij i, i w sumie może ty też się pójdziesz, zdrzemniesz, tak samo jak twój mąż. No, on się już praktycznie tutaj wyspał, także może odebrać telefon na przykład i możemy też odblokować zamek, żeby tutaj dyrektor wszedł do tego domu, co nie? Też możesz w sumie pójść troszeczkę w tym ogrodzie porobić. Okej, ty weź idź sobie odrób tu lekcję.
A ty jaki tutaj ten wycieńczony wróciłeś z tej szkoły i przyprowadziłeś kolegę Laurentego. Dobra. Dobra, zaraz przyjedzie dyrektor, to ty chodź tutaj, poczekaj na niego. Bo się chyba, chociaż nie wiem, czy się tak dobrze czujesz. No, w sumie Lucyna jest bardziej zmęczona niż ty. Dobra, chodź go tutaj powitaj tymi gestami. No co się rzuciłeś na kompa, typie? Tu dyrektor przyjeżdża, żeby ten, twoje dzieci się dostały do dobrej szkoły, a ty co? A ty mogłabyś wyjąć tego łososia, o ile się nie przyblokujesz na schodach. No właśnie. A nie, jednak zeszła, dobra. Także panie dyrektorze, na początek pana oprowadzimy. Jeszcze pokaż mu salon. I sądzę, że zakończymy oprowadzanie, bo mamy już wystarczającą ilość punktów. Ty jesteś głodny, chodź tutaj sobie zjedz. Ty też możesz w sumie pójść. Wszyscy się pchają, kurde, do łóżka Zusy. Ja nie wiem, co oni tam widzą. Ty też jesteś głodna, chodź sobie zjedz. Ty też jesteś głodny, ale ty zakończ tutaj oprowadzanie i zaproś na obiad. Niech sobie dyrektor tutaj zje. Weź sobie porcję. Też tutaj dołącz do wszystkich, jak rodzinny obiad to rodzinny obiad, ale, ale w sensie jak obiad z dyrektorem to obiad z dyrektorem, ale widzę, że dyrektor coś... Zapraszam. Obiad. Halo? Dziękuję. Ciekawe, czy nam wystarczy czasu, bo kurde, tak gadają, gadają, gadają. Dobra, dyrektor jeszcze nie skończył, ale to już można w sumie zacząć. Ty w sumie już się najadłaś, także też weź wstań od stołu, niech sobie dyrektor dokończy w spokoju. Sądzę, że raczej, no właśnie, na, na bank się dostaniemy. No nie ma, nie ma co się dziwić tak naprawdę. No i dobra, jest sobota, także ty nie idziesz dzisiaj do szkoły, także sądzę, że skupimy się na... O tak z książką, tak na pewno. E, na znalezieniu ci kogoś, no twojej drugiej połówki. Zobaczymy, co tu mamy. Czyli zdecydowanie bardziej um, chłopcy u ciebie. Też ten Agaton Obrót jest całkiem spoko z tego, co widzę. Tak nawet z twarzy. Dobra, to w sumie możemy jego zaprosić. No, dwa piorunki, no to tak całkiem nieźle. To weź tam trochę z nim pogadaj. I może umów się z nim na randkę. Tylko że w sumie fajnie by było, jakbyście tak wyszli z tego domu, więc o, w sumie ten łuk możemy stąd sprzątnąć i tu możemy wam wstawić jakąś tą ładną ławeczkę. O, może na przykład taką. O, dobra, mam nadzieję, że tutaj do niej dotrzecie. Także potem weź tam idź. A jakby ktoś chciał link do kuli, to będzie w opisie. Dobra, weź sobie z nim pogadaj, podziwiaj. Nie wiem, może go oczaruj. Na razie takie typowe rzeczy, a potem się zobaczy, czy coś dalej tutaj się uda zdziałać. Ale pierwszego pocałunku jeszcze nie widzę, także
Yagoda. Yavaluti.
będzie trzeba chyba poczekać, w sensie go na jeszcze jedną randkę ewentualnie zaprosić czy coś. Okej, dobra, mamy pierwszy pocałunek. Trzeba było troszeczkę tam jeszcze pa- parę interakcji porobić. Dobra, i próbujemy. Jak odmówi, to odmówi, a jak się zgodzi, to, to, to się zgodzi i, i tyle po prostu. Okej. I wiesz co, możemy się jeszcze romantycznie cmoknąć, możemy jeszcze tutaj jakieś słodkie słówka. Weź obejmij romantycznie i, i chyba e, pożegnamy kolegę. Mamy randkę marzeń, także więcej nam do szczęścia tu nie trzeba tak naprawdę.
Oh, vagina.
A ty młody, czym się tak zmęczyłeś, przepraszam bardzo? Przecież tam tylko malowałeś na sztaludze. Nie no, weź chodź tutaj się zdrzemnij na tej na kanapie, a potem będziesz sobie dalej malował czy coś. Dobra, młody troszeczkę tutaj podespał, także może sobie pójść coś zjeść i... Wiesz co, w sumie nie, wy-, nie wyjmuj tutaj z lodówki, tylko tu masz jeszcze na stole, weź sobie. Potem weź tam dokończ to, co malowałeś, a potem po prostu pójdziesz spać. Ty będziesz, będziesz ćwiczyć tą logikę do upadłego, potem pewnie poszukasz sobie pracy i pewnie też potem pójdziesz sobie spać, tak obstawiam. Tylko na razie jeszcze nie chce ci się spać. A ty się miałaś chyba wykąpać przed pójściem grać, ale coś, coś, coś tego nie zrobiłaś. Dobra, weź tutaj sobie ogarnij do końca ten punkt. Okej. No i szukamy oferty pracy. Może tym razem się uda. Hmm, w sumie jest biznes i w sumie... A dobra, jako nastolatka możesz sobie tutaj pracować w tym e, biznesie, a potem po studiach będziesz sobie pracować w medycynie, bo po prostu, no, w sumie to logiczne, że tak jakby, żeby zostać mm, lekarzem, powiedzmy, to, to dobrze jest mieć jakieś tam e, studia czy coś takiego, nie? Okej, ale to by było na tyle w tym odcinku. W następnym będziemy sobie grać w rodzinie Otomana i ja rodzinę Otomana mam podzieloną na dwa domy, więc w sumie następny, jeszcze następny to też będzie Otomana, ale to będę Wam już tam na bieżąco wy-, wyjaśniać w tych odcinkach, kto, kto jest tam kim, tak jak chyba zazwyczaj to robię, co nie? Tak mi się wydaje. No i ogólnie zostały trzy rodzinki do końca, do skończenia tury. Studentami raczej nie będę grać, tak mi się wydaje. W sensie będę grać, ale sobie tak poza nagraniem, a nie na odcinku. No i jak przebrniemy przez te trzy rodziny, to zakończy się seria z Miłowa. Planuję jeszcze jeden taki odcinek, w którym pokazałabym Wam zeszyt, jak to wygląda u mnie, chociaż wydaje mi się, że wygląda to mniej więcej tak jak u każdego, kto gra sobie natury, ale jeśli byście chcieli zobaczyć, to dajcie znać. No i też jeszcze w, w takim ostatnim filmie podsumowuję, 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 Mo, w takim filmie, który to wszystko zakoń-, którym to wszystko... I na koniec chcę właśnie zrobić taki f-, na koniec chcę zrobić film, który to wszystko zakończy, tak. No i planuję jeszcze zrobić jeden film, w którym to wszystko ładnie tutaj pokażę, w sensie mój zeszyt, jakbyście chcieli, e, i też, e, drz-, rodowód, czyli te wszystkie drzewa, połączenia i, i takie tam różne. Także dajcie znać w komentarzach, czy bylibyście chętni na, na taki końcowy odcinek, gdy już tu z-, przebrniemy przez te wszystkie tury. Ja mam nadzieję, że ten Wam się podobał, no i do zobaczenia, do, do usłyszenia w następnych. Cześć! Ach, już naprawdę nie umiem mówić, już mi się po prostu język plącze i koniec, naprawdę.